Ruszamy w dalszą trasę z 1,5-minutowym opóźnieniem. Luzujemy i jedziemy. Oczywiście dynamicznie rozpędzamy skład. Tym razem trochę dłużej pójdziemy na jeździe bezoporowej szeregowej. Pobocznikujemy sobie trochę. Zawsze nie musimy słuchać aż tylu wentylatorów oporowych. Trochę mniej czasu to zajmuje. Dobrze, rycinki przed nami. A niedługo już się rozpędziliśmy prawie do tych 120. Przejazd kolejowy przed nami. Z Rycin potem do Hipolita trochę wolniej pojedziemy, potem znowuż przyspieszymy. Można cały czas tylko gnać i gnać, bo to też by było niedobre.
Jest dzisiaj strasznie mało osób na transmisji. Myślałem, że w sobotę jednak wieczorem będzie większe zainteresowanie oglądaniem transmisji na żywo. Mam nadzieję, że jest jeszcze w miarę młoda godzina, bo 22 dopiero. Ciągnąłem życie, wszyscy siedzą na tych transmisjach dużych streamerów, no. Żeby nie powiedzieć. Przed nami spowolnienie do tej stówki, o której była mowa. Mocniejszym trochę dohamowaliśmy. No i 20 przed nami, nieciekawie. Widzę, że tu na przejeździe, dobrze. Włączmy trochę ostrzejsze hamowanie. W którym miejscu jest dokładnie ten przejazd? A, już tu. Ja przejazdu szukam, nie? Bym sobie poszukał. Trochę przestrzelili tą dwudziestkę, nie da się ukryć. Nie, nie chciałem tego zrobić akurat.
Nie o to chodziło. Pewnie w tym wosie, który otworzyłem, pewnie to akurat było. Nie, zły stan toru po wykolejeniu, dokładnie. Hipolit Ryciny. Jeszcze będzie 30 na kilometrze 304, 338. Pomiędzy Wrzosami a Dębicą. Dokładnie. Tym razem trochę więcej mocy w to wsadzimy. Już też nie za dużo, tak delikatnie odejmujemy, bo mieliśmy dosyć naprężony skład, żeby nas nie uderzał. Oczywiście chodzi tu o jazdę bezprądową. No i przed nami Hipolit odstępowy. Weźmy sobie na pozycję bezoporową, szeregową. Już to już i tak jest 120, więc ciśniemy. Nie ma co. Na zielono, więc lecimy.
2 minutki dalej opóźnienia. Już myślałem, że przez zamknięte rogatki wjedzie. W tym symulatorze wszystko jest możliwe. Kolejny jedzie. Trzeba uważać, jak oni dojeżdżają do tych przejazdów. Kilometr 5,10. Ile tutaj było? Gdzie tu jest kilometr? 7,2. Czyli 2 kilometry nam zostały do Wrzosów. Jazda bezprądowa.
Wjeżdżamy na wrzosy. Na kilometrze 3,38 do 3,04. Ograniczenie do 30. No i jesteśmy. Ładnie się w peronie zmieściliśmy. No i niestety, nie, jakie 2 minuty opóźnienia, co ja mówię, będziemy mieli max minutkę. Udało się nadrobić. Jak to w WOS-ie mamy teraz od 3,38 do 3,04 ze względu na zły stan podkładów oraz przetwierdzenia torze numer 1 ograniczyć prędkość do 30 w kierunku parzystym i nieparzystym. To nas nie dotyczy. Aha. No dobrze. Możem sobie pogadał. Myślałem, że i na jedynce, i na dwójce jest, a to tylko na jedynce. Sobie jedziemy z minutkowym opóźnieniem do Dębicy.
110. O, mamy spadek napięcia lekki poniżej 3 kV. Nic na to nie poradzimy. Skok napięcia nam też na razie tutaj nie grozi. Dębica 0,30 km, więc no w sumie niedaleko już powinno być. Dalszą część szlaku pewnie linii 053 każdy z Państwa kojarzy. A dlaczego tak uważam? Dlatego, że jest to dosyć znana już w maszynie linia kolejowa. Przed nami 60, więc hamujemy. Kanał numer 5 już zmieniamy.
Dzień dobry, próba radia.
Dzień dobry, słychać dobrze.
Nie przyspieszamy bardziej, nie ma to sensu i tak przed nami już perony stacyjne.
Postaramy się też zatrzymać, aby tamte przejście kolejowe z tyłu zwolnić. Dobrze, jesteśmy. Ładnie o czasie przejście przez tory zwolnione, no po prostu jakby to mogło być inaczej. Wszystko perfekcyjnie na razie idzie. Znaczy braku widzów na transmisji, oczywiście. Hehehe. Wyruszamy w dalszą podróż z Dębicy do Sandomierza.